Siema, siema, Tori, drogi widzu, mówiłem ci, żebyś nie wchodził w ten odcinek, a i tak w niego kliknąłeś, więc dobra, to jak już tutaj jesteś, to powiem ci, o co chodzi. Nie wierzę, że to robię, ale znajdujemy się w Robloxie, tak, to jest moje Robloxowe konto, drodzy widzowie. I pomyślałem, że no, trzeba troszkę odskoczyć od Brawl Stars, no bo ile w tego Brawla można grać? Jest już na kanale Tori i Torii dwa, dlatego zastanawiam się, czy czasem tutaj na kanale Torii trzy nie zacząć nagrywać Robloxa. Ale to jak coś jeszcze nie jest pewne, zobaczymy, napiszcie, co wy o tym sądzicie, czy byście w ogóle chcieli. No bo Brawla i tak będziecie mieli na moich innych kanałach, więc w sumie na kanale Torii trzy myślę, że byłoby spoko, jakbym czasem tego Robloxa nagrywał. Wbijamy sobie do Steal a Brainrot, czyli mojej ulubionej gry, please nie hejtujcie. No i pokażę wam, jak tutaj wygląda na razie moja baza. Jak coś, to dopiero co zacząłem w to pykać, więc nie mam tu jeszcze jakiegoś mocnego konta, ale no tak to się prezentuje. I z tego miejsca, zanim przejdziemy do kupowania, bo zobaczcie, mam czterdzieści jeden tysięcy dolarów, więc zaraz idziemy zaszaleć i coś pokupować, ale zanim to, no to chciałem was zaprosić dzisiaj na live'ika, bo koło godzinki dziewiętnastej będzie live'ik właśnie z Robloxa, gdzie będę was dodawał do znajomych, będziemy pykali w różne tryby, napiszcie w komentarzu, jakie tryby chcecie, żeby na tym live'ie były. Dobra, szybko sobie zablokuję, żeby nikt mi tutaj nie wbił i idziemy na zakupy. Mam czterdzieści trzy tysiące dolarów. Kogo tutaj polecacie mi kupić? Ja chcę jakiegoś mocnego szefa, widzowie, jakiegoś mocnego brainrota, który tu rozwali system. No na tego mnie nie stać, ale jest fajny swoją drogą, e, więc możecie napisać, jaki jest wasz najlepszy brainrot w tej grze. Boże, ja nie wierzę, co ja robię. Mówiłem wam, żebyście nie wchodzili w ten odcinek. Wbiliście tu na własne ryzyko, widzowie. I biorę tego za trzydzieści pięć tysięcy. Co to za szef? Legendarny jakiś. Dobra, on idzie do mnie do bazy, ja tutaj sobie wracam. Najgorsze jest, jak mi ktoś tu wbije zaraz i mi ukradnie brainrota, bo tutaj da się kraść brainroty, na pewno wiecie. O to w sumie w tym trybie chodzi. My też dzisiaj pójdziemy zapolować i ukraść jakiegoś dobrego brainrota. Byłoby fajnie, no ale nie wiem, czy mi się uda. Dobra, więc ten brainrocik tu już powoli do mnie idzie, zmierza zaraz do naszej bazy. Ja sobie zaraz zablokuję i ruszamy na kolejne zakupy. A wy jak graliście chociaż raz w tym tygodniu w Robloxa, to zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczmy, ile jest takich osób, które chociaż raz w Robloxa pykały. No i dobra, póki co to blokujemy sobie bazę tutaj za cztery sekundy. Dawaj, dawaj, żeby nikt mi nie wbił, nie ma tu nikogo, nie ma, okej. Muszę teraz pilnować mojego legendarnego brainrota, zobaczcie, jak on jest piękny. Więc lecimy na kolejne zakupy. dwadzieścia tysięcy jeszcze mam na koncie i przydałoby się kupić jakiegoś mocnego brainrocika kolejnego do kolekcji. Co ja robię ze swoim życiem, widzowie, w Robloxa nawalam, nie to do czego to doszło. Nie spodziewałem się tego w życiu, nie? Ale taka odskocznia czasem od Brawla też będzie dobra. I nie ma tu żadnych fajnych brainrotów, mogę sobie wziąć tego za pięć ka, ale jego nie chcę. Tung Tung Sahur! No nie gadajcie, że mnie nie będzie... A nie, dobra, on trzy ka tylko kosztuje. No to co, weźmiemy sobie go na chwilę? Te brainroty mi uciekają i nawet nie umiem ich złapać, ale dobra, <laughs> idzie już do mnie. Przynajmniej trochę mniej więcej ogarnąłem, o co w tym chodzi, bo serio, to jest moja pierwsza gra w Steal a Brainrot, nie? Muszę sobie w ogóle zmienić tą moją postać w Robloxie, patrzcie, jak ona wygląda. <laughs> No muszę sobie w ogóle doładować jakieś Robuxy. To jest też tutaj ważne, żeby coś sobie doładować i zrobić jakieś fajne e, konto, ładnie wyglądające, jakiegoś skinka sensownego.
No nie wiem, myślę, że nikt się z was takiego odcinka <laughs> dzisiaj nie spodziewał. Co ja robię, naprawdę. Mam trzydzieści cztery tysiące, więc można zaszaleć i wziąć kogoś mocnego. Może tego weźmiemy, co nie? On tylko dwa ka kosztuje. Wolałbym kogoś droższego, takiego, żeby już tutaj naprawdę ładnie wziąć. Ej, patrzcie, kogo my tu mamy. Dobra, tego wezmę za siedem i pół. I jeszcze mnie powinno starczyć na jakiegoś ciekawego. Um, tylko muszę pamiętać, żeby zaraz bazę zablokować. Dobra, bierzemy jeszcze Cappuccino Assassino. Patrzcie, jak się tutaj rozwija moja farma brainrotów. <laughs> Co jest grane? Nie no, ale możecie mi napisać, jaki jest taki najlepszy tryb w Robloxie, w którego teraz najwięcej gracie. Bo w sumie nie wiem, czy brainroty tutaj w Robloxie dalej są modne, czy ten tryb jest fajny. Chyba tak, lubicie go chyba dalej, nie? Ale wolę się upewnić, żebym grał po prostu w takie tryby, które najbardziej wam się podobają. Wiecie, o co chodzi. Dobra, zbieramy sobie coraz więcej. Już mam trzydzieści cztery tysiące, więc zaraz idziemy na kolejne zakupy. Jak uzupełnię sobie, żebym to już miał wszystkie miejsca, czyli jeszcze jednego kupimy jakiegoś mocnego, no to wtedy pójdziemy szukać i okradać jakichś innych, żeby im zarąbać mocnego brainrota, co? Oj, trzeba zablokować bazę szybko. Raz mi tu już wbili jakieś cwaniaki, nie? Do bazy i był przypał. I był przypał, widzowie, bo chcieli mi zarąbać właśnie tutaj tego, Boneka Ambalambu, <laughs> czy jak on się tam nazywa. No ale na szczęście się obroniłem, nie? Ich czepłem i nie dali rady, ale no trzeba uważać. Dobra, zbierzemy sobie tak do pięćdziesięciu tysięcy, a nawet ponad, i zaraz idziemy na naprawdę mocne zakupy. A w tym czasie tutaj wyświetlam szybko dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym, wystarczy, żebyś mnie subskrybował. Z góry dziękuję. A jak coś, to jeszcze nie mówię, że Roblox na sto procent będzie tutaj cały czas na tym kanale Torii trzy. Może to jest tylko taki jednorazowy odcinek. Zobaczę, jak to odbierzecie, zobaczę, jak wam się to spodoba, czy będziecie w ogóle chcieli. No i też będę musiał się nauczyć na pewno mocno tego Robloxa, bo na razie to zbytnio go nie ogarniam. Ale dobra, mamy już sześćdziesiąt jeden tysięcy tutaj pieniążków, więc trochę to jest. Będziemy mogli naprawdę zaraz zaszaleć i kupić jakiegoś mojego najlepszego brainrota, lepszego od tego. Zbieram jeszcze szybko i ruszamy. siedemdziesiąt dwa tysiące. No to już może być jakiś naprawdę mocny brainrot w tej cenie, więc znajdźmy go sobie tylko, bo tutaj nie zawsze chodzą jakieś fajne. Na razie takie same bambikowe tu latają, nie? Ja bym chciał jakiegoś mocniejszego, nie? Jakiegoś leszcza. Ehm, dobra, to nie. O, tutaj mamy kogoś? Nie, to jest za dziewięć ka, to też możemy jakiegoś lepszego jeszcze wynaleźć. E, Tutaj za sześć ka, no czemu tutaj takie słabe chodzą brainrociki? Dajcie mi jakiegoś mocniejszego i muszę pamiętać, żeby baza mi zaraz się nie rozwaliła. Dobra, mamy epika, ja go chcę. Dobra, zarąbałem go czy nie? Tak, idzie już do mnie, bardzo ładnie. Jeden jest wzięty i w sumie na razie tyle. Dobra, wróćmy do bazy, bo zaraz nam się, wiecie, czas skończy i by mi się ktoś jeszcze wbił tutaj na rejon, więc szybciutko tutaj wbijamy. O, akurat piętnaście sekund, więc idealnie przyszedłem. Przyszedłem. <laughs> Dobra, i będziemy musieli sprzedać jakiegoś brainrota, tylko którego? Jakiegoś najsłabszego, czyli chyba tego, żeby zwolnić miejsce na jakąś inną po prostu tutaj lepszą osobę. Ej, może ktoś z was będzie chciał mi, widzowie, podarować jakiegoś brainrota dzisiaj na live'ie. Wpadajcie, jak macie jakieś mocne brainroty i będziecie chcieli, będę wam bardzo wdzięczny. No i tak jak mówię, będę was dodawał do znajomych w Robloxie, więc myślę, że fajna opcja.
Em, warto, warto wbić dzisiaj na live'ika. Dobra, zaraz przekroczę sto tysięcy dolarków, więc to już jest mocna sumka. E, jak je sobie zbierzemy, to będziemy wypatrywać jakichś fajnych, legendarnych brainrotów, nie? Em, no, o, dwadzieścia siedem tysięcy, dobra, biorę go. Biorę go, jest już mój, pięknie. I tego też biorę za trzydzieści tysięcy. A bo tamtego mi zarąbał jednego, ale dobra, ja mam tego epika, więc też w sumie fajnie. E, I mamy tutaj dwa wolne miejsca jeszcze w bazie, dobra, już teraz tylko jedno. Szybko zablokować trzeba za szesnaście sekund. Patrzcie, jak moje brainroty się rozrastają, są już coraz lepsze. Szukamy jakiegoś mocniejszego. Wow, <laughs> złoty Tung Tung Sahur. Co jest? Ale on jest chyba słaby, on nie jest taki mocny. O, tutaj legendarny, ale nie stać mnie nawet na niego. Zbyt mocny, ty, jaki teraz tutaj potężny. Jakaś panda, co to jest? Ile on kosztuje? O kurde, on jest chyba za drogi na mnie, panie, na taką pandę to mnie tutaj nie będzie stać. Mam już teraz sto dwadzieścia pięć tysięcy, więc możemy zaszaleć, nie? E, Okej, to jest za dwadzieścia tysięcy. Nie no, my chcemy mocniejszego, dawać, dawać jakiegoś totalnego koksa. Na razie słabe tu jakieś brainrociki chodzą, tu jest jakiś rare, ale to też mnie nie interesuje. Kolejny rare, my chcemy jakiegoś mocniejszego, nawet legendę najlepiej byście mi dali. Ej, a jest jakaś lepsza rzadkość tutaj od legend? Weźcie mi napiszcie, bo jeszcze nie ogarniam tak brainrotów. O, mamy tu jakiegoś za piętnaście ka, ale to też słabo w sumie, wolę coś mocniejszego. Jest legendarny, ale nie stać mnie na niego chyba. A nie, stać, dobra, pięćdziesiąt ka kosztuje, więc bierzemy go. Przyda się do kolekcji. Fajnie by było już mieć wszystkich... Oj, mityczny, co? Dobra, to jednak są lepsze od legendarnych, już mi nie musicie pisać w komentarzu, już to wiem. <laughs> O kurde, jaki on był drogi w ogóle. Może dzisiaj na live uda nam się jakiegoś mityka zdobyć. Ej, szczerze, nawet się wciągnąłem w tą gierkę. No i niestety będziemy musieli sprzedać mojego biednego Tripi Tropi. <laughs> Żegnaj, żegnaj brachu, byłeś fajny. No i zaraz jeszcze jakiegoś jednego sprzedam i idziemy na kolejne zakupy. I dobra, teraz kupuję ostatniego Brainrota, a później idziemy już atakować i okradać innych. Zobaczymy, czy się uda. Wiecie, tutaj nie chcę nikogo okradać i być niemiły, no ale o to w tym trybie chodzi, więc no <laughs> niestety będę musiał tutaj kogoś przeatakować. Ej, ale słabe brainroty teraz tutaj chodzą, co jest? To obczajmy sobie bazy tutaj przeciwników, jak to wygląda. Ta będzie odblokowana za trzydzieści sekund i on tu ma jakieś mityki, ty. Będę mógł mu to ukraść zaraz? Myślicie? Diamentowy jakiś tu idzie, o kurde, ile on kosztuje? Poczekaj, poczekaj. A, to jest diamentowy Tung Tung Sahur, po prostu wygląd ma taki inny. Ej, o co chodzi z tym, że jakieś są na przykład złote albo diamentowe? To coś zmienia, widzowie, że one są jakieś lepsze, czy jak to wygląda? <laughs> Bo ja nie ogarniam. O kurde, patrzcie, kogo biorę. Nie, walnął mnie, oddawaj mi go, ja go chcę. Zarąbał mi. Jaki typ! Nie śmiejcie się ze mnie, widzowie, że jestem noobem w tą grę. Naprawdę jeszcze tego nie <laughs> ogarniam. Fajnie by było tutaj przeatakować tego typka. Zobaczcie, jakie on ma mocne brainroty, nie? On ma jakieś mityki, więc ja tam się wklejam zaraz. Tylko zostało jeszcze trzydzieści parę sekund, żeby tą jego bazę ogarnąć. Tu jest otwarta baza, ale mogę tutaj zarąbać w ogóle dobrego? Legendarny, ty! Biorę go. O kurde. Dawaj, uciekam. Ha! Normalnie zarąbałem, ale mnie trzepnął jakiś dziad. Nie, a już go miałem. O nie, ktoś się czai, żeby tutaj wbić do mnie. Dawaj go, nawal mu. <laughs> Dobra, baza tego typka zaraz się otworzy, więc spróbujemy tu wbić i ukraść mu jakiegoś brainrota, nie? Trzy sekundy i będzie otwarta. Uwaga. Oj, walnął mnie, szybko, szybko, ja chcę tu wejść. Nie, nie zdążyłem. No nic, biorę kolejną legendę, kolejnego banana. Na razie banany są moje najlepsze. Chyba że ktoś mi go zarąbie, dobra, jest mój. No dobra, myślę, że jeśli chodzi o ten odcineczek, to już powoli będziemy kończyć. To jest taki pierwszy luźny odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. E, już e, coraz bardziej zaczynam się uczyć tej gierki, wiadomo, jeszcze jakoś zbytnio jej nie ogarniam, ale będzie coraz lepiej. Do zobaczonka dzisiaj na live'ie.